Cześć, witajcie! Tutaj ponownie Jarado Jones Jest to już kolejny hot news hunting na moim kanale Także zapraszam do oglądania Pierwszy sklep, który w tym momencie widzicie na ekranie jest to Biedronka. A następny sklep jest to PEPCO So instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive, like an adjective. I got a vendetta against people who patented Being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks. This and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I can gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you are behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to feel free from the chains that last and to believe in what you got, it was built to last. Yeah. Now that I've okay. been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no, I don't take shit. i got no love for the faith, if you wanna play tough and wanna hate this. Are we sure? Make a statement. I'm gonna learn the consequence. I'll be incompetent. Nastemna sklep, to jest już kolejna pepka w tym odcinku. Day, take away. I could play a million mind games, but instead of say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go. Make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage, and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up. No, I'm not giving in. I will make it to the top. Take it off in the wind, I gotta make it. I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind it can hardly take it. I'm chasing a dream that I for several ages of baking Modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell I never got anyone's help. I had to do it all myself. Nickeline cleft and watching up, no, I don't take shit. I got no love for the making if you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the famous. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't never slow up, no, I don't take shit. I got no love for the famous. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. But it's too late now. I remember you and me And how careless we yeah. could be. All day and all night we'd stay young No i następny sklep to jest smyk young, we were so dumb we would get drunk and then hook up, we were okay, we were alright, staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop. Następ sklep, to jest action. Run we off. hook up in my car, it so far, play you guitar, you'd show me your wrong. Let down our guards, think with our hearts, stay with the stars, we would never apart Drinking too young, way too much. Out no, in the sun, open when it's gone Took you to prom, danced to our song Danced all night until the lights, come on It's too late now I remember every scene We talked it No i następny sklep, w razem jest to Now I remember everything, and how careless we could be, and how careless. jeszcze Lidl, jeszcze byłem w jednym lidu jeszcze w jednej Biedronce, ale tam niestety nie było Hot wheelsów. No kurde, więc jesteśmy już w podsumowaniu i jakbym chciał tak zaspoilerować na początku, no to wyszło lepiej niż myślałem mi miał i tu oczywiście już otwieram plecak, jak nawet słychać. No i pierwsze modele, więc może zacznijmy od modeli, które udało mi się zakupić w Pepco, więc może zacznijmy od modelu, którego wcześniej nie widziałem, a jest to Dodge Hemi Challenger z 1970 roku, proszę bardzo, w case F występowała taka pomarańczowa wersja, to był też inny Challenger, ale też był to challenger tylko pomarańczowy myślę, że wygląda to jak najbardziej ok, No. Spoko jest jakby ten model. To niestety do detali nie ma, ale jest bardzo fajne karkomania. I tak jak w przypadku tego Dodge'a Darta, niestety przy sobie go nie mam, no bo jestem w moim domu. No to, no to tam w Dodge'u Dartu do było też malowanie Mopara. Tutaj możemy zauważyć. No to, no. Także jak najbardziej to spoko wygląda kolekcja. 70s vs. 90s i to jest na lata 70. No, i to jest w ogóle 10 na 10. Już. No, i model, który nie jest żadną tą nowością, jest to e, Shelby GT500 z 1967 roku z kolekcji Mustang 60. Kupiłem go sobie, żeby sobie go tutaj od spodu wiadomo rozciąć i na no sobie wziąć. Także mamy już model z Pepco wzięty no i co weźmy modele z Kiku no i Kiku nie zaskoczył bo po kilku miesiącach gdzie to nic nie było no to kurde bardzo całkiem ciekawie oddał więc tam był Case jak jak najbardziej w się było widać Austin Mini tak e, natomiast nie wziąłem go i może to od nas raczej tego zabrałem ludzie nie kupię więc jak będzie mi się chciał to może sobie wezmę no dobra. To zacznijmy od modelu, hmm, który może nie będzie dla mnie, czyli ten oto Silverado. To nie jest nic nowego, to Silverado już widziałem wcześniej w Pepko kilka razy. Nawet to jest dla Sawickiego Huntera, zdecydował się, że chce. No to wziąłem, bo tak jakiś będzie spoko No tam o złotówkę to stanie niż w Pepko, więc troszeczkę nawet na plus wyszliśmy. No i przejdźmy do modeli, które kupiłem dwa te same, więc tak jest to Mercury Cyclone. Z 1969 roku. Maselmania model 2x10. Taka kalkomania, naprawdę spoko. Dużo takich pasków jest. No niestety już nie zwracałem za bardzo uwagi na te detale, bo kalkomania, myślę, że jest jak najbardziej ok Podwozie też fajnie dopracowane, więc jest to spoko model. I on był w idealnej karcie, ale ja ogólnie w kurtce to trzymałem w, tej, takiej, w tych wewnętrznych kieszeniach i. Ten hak mi się zawiesił za, za o inny hak z innego modelu i niestety tak mi się uszkodził. A był wtedy wcześniej ładny, niestety. zpieprzyłem sprawę wiem o tym. Mam nadzieję, że w przyszłości takiego Merkurego znajdę to sobie na Weźmy Po drugi Merkury on już tam w sklepie nie był idealny, ponieważ haczyk tym razem jest idealny. Ale proszę bardzo, no, takie wyjęcie. Więc niestety, no, oba modele nie są idealne. Ten był idealny, a już niestety nie jest. To oczywiście leci dla sowieckiego Huntera, to leci do mojej kolekcji. No dobra, więc może przejdźmy do e, Action. No, w Action to Wheels'y wiadomo, nie, no bo tam tylko są jakieś dwupaki, a tam jakieś tam, wiecie, jakieś zabawki, bardziej niż modele. Więc matchboxy. Matchboxy są naprawdę spoko. Więc zacznijmy może od. Citroena 2CV, tak, z, no właśnie, Matchbox, nowy model 2025 rok. Naprawdę malutki jest ten model, ale no, y, ogólnie y, Citroen 2CV to jest model, który zmotoryzował Francję. To jest tak jak maluch w Polsce, Mini, które było właśnie tam w Pepko i w Kiku dla Wielkiej Brytanii, czy Fiat 500 dla Włoch. No to to jest auto, które zmotoryzowało. Właśnie Francję. No, także ok. No, przyznam, że bardziej mi się podoba Maluch, Kwiat 500 czy Mini. Od tego na pewno, ale też jest ok. Dobra, przejdźmy do następnego modelu. I to jest moi drodzy Korweta C8. Taka zielona. I wszystko byłoby idealnie. Bo detale są naprawdę ok. Zobaczcie, wygląda świetnie. Bok fajnie, są stereczka i przód niby spoko, są lampy, znaczek i niestety grill nie jest czarny. Nie, upolewam bardzo nad tym, ponieważ jednak byłoby wtedy idealnie. A tak jest dobrze, jest po prostu dobrze. Ale tutaj na przykład jest lepiej w przypadku tego Citroena. Nie no, Citroen akurat jest świetnie za Zapiątaczka mam o wiele ładniejszy, ładniejszy hotel jest do wykonania. To też warto zaznaczyć, że Citroën jest bardzo mały ogólnie, no ale już mamy model, który jest bardzo ładnie wykonany, a jest większy, czyli Honda, Holden, przepraszam, nie Honden, tylko Holden VF Commodore SSV. Yy, Holden, nie wiem czy każdy wie co to jest, to jest marka australijska. No z Australii, ma autoryzacja jest dosyć niszowa. To jest główna marka, właśnie w Australii, to jest General Motors, to jest zwyczajny General Motors, tak. Yy, Holden, no tam popatrzyłem, no całkiem ciekawy samochód w sensie, nawet no, to fałszuści, widziałem, że ma nawet fałszyplki, więc spoko. A detale bardzo ładne. I ogólnie mi się podoba ten model w sensie, no bo ja lubię GM, mi się GM podobają często. Dobra. I e, ostatnie modele z Dilca, to może, może coś gorszego trochę, czyli Mainline e, Custom Cadillac Fleetwood. Nie widzę go pierwszy raz, widziałem go kiedyś też w Dilcu, yy, ale powiedziałem koledze, że yy, to on sobie wziął. Yy, widziałem go też później, już w brzydkiej karcie, wtedy im też w Dilcu. No teraz znalazłem. Zobaczcie, fajny haczyk, nic tutaj yy, nie jest rozwalone, więc jest jak najbardziej ok. Może detalowo ten model świetnie jakoś nie wypada, ale naprawdę jest to ok, muszę przyznać. Jest naprawdę też warto przyznać, długi ten model, w sensie naprawdę jest długi. No, no to widać, prawda. No, także jest to jak najbardziej fajny model, muszę przyznać, z rok składu, 1 na 10, bo to jest chyba case B, albo case A, coś takiego, więc to jest też dosyć stary case jak na ten rok. No i przejdźmy do czegoś grubszego, czyli BMW M3 E30, bardzo fajny model, proszę bardzo, bardzo ładne lampy, kurde, wygląda to, to świetnie na boczne też wygląda świetnie, felga. Felgi nie jestem fanem. Mam akurat przy sobie m to ona uważam, że uwaga, już ją wyciągam. No ma lepszą felgę moim zdaniem, no zdecydowanie lepsza felga. Ta felga mi niestety nie pasi, natomiast tak ogólnie to jest wszystko idealnie. Tak. Także naprawdę jest to OK. model jakby muszę, muszę zaznaczyć. No, o jeszcze zapomniałem wspomnieć. I tu mamy, prawda, to wszystko. To jeszcze w MPKu za 20 zł. Zakupiłem Alfa Romeo Giulia Quadrifolio, czyli naprawdę porządny model. Takiej wersji Color Sheeters, czy tam Color Changers, coś takiego, no mówię, nie jestem teraz w tym domu, więc nie wiem jak pokazać, ale pokazuję tam klip z jakiegoś TikToka czy Shortsa, W sensie i i TikTok jest o tej Alfie Romeo, także. Bardzo fajne detale ogólnie w skrócie, jakbym miał powiedzieć, fajny model ładny. Jest to mój Dream Car. Zawieszenie oczywiście ma. No i zmienia kolory tam pod, pod wpływem temperatury, prawda? Wsadziłem go do lodówki w blistrze, to się tam tylko dach zmienił kolorystycznie, więc niestety nie wiem za bardzo jak a ja tego modelu nie będę otwierać. No, także to tyle. Także ogólnie myślę, że polowanie można uznać za udane. Ponieważ kupiłem naprawdę sporo modeli, proszę bardzo. E, podzielmy to na sklepy. Tak wcześniej pokazywałem: czyli to jest Kick, to jest Lilz, to jest Action i to jest Pepko. I powiem szczerze, że też mnie bardzo zaskoczyły matchboxy. Bardzo fajne matchboxy. To jest też z tego bardzo nowego miksu, bo w matchboxach się mówi mix nie case. Znaczy też się miks mówi w przypadku Ultra Hotsów. <noise> ultra -hotsy występują w różnych miksach, prawda? No to. E, to... Cadillac jest, jeśli się nie mylę, super chase'em, czyli takim odpowiednikiem między STH, a TH, bo ma gumowe kółka, ale nie ma tam jakiegoś lepszego lakieru. No jest rzadszy, ale nie jest chyba aż tak bardzo rzadki jak, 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 jak STH. No to też tam jest taki, no nie jestem fanem tego modelu, bo jest za paskudny, ale też w Szkoda, że go nie znalazłem, bo chętnie bym go przygarnął. Ale kurde, no polowanie nie uznaję za udane. Yy, muszę przyznać, naprawdę wygląda to okej. Okay. Także dziękuję bardzo za oglądanie, drogi widzów. Zostaw lajka, zostaw suba i to tyle. Nara!